Witam serdecznie, Król Dopalaczy. Jest to taka forma zabawy, rozrywki. Młodzi autorzy piszą teksty, swoje jakieś wprawki, młodzi aktorzy próbują swoich sił pierwszych jak gdyby w tego typu formule. Starsi aktorzy dzielą się swoim doświadczeniem. I to jest taki tygiel artystyczny. Zostałem poproszony o poprowadzenie jako konferencjer całej tej imprezy, a w międzyczasie zawsze powiem jakąś, prawda, anegdotkę, coś, co mi się przytrafiło, jakieś kolejne doświadczenia z różnorakiej tematyki, jak biznes, ale i życie, filozofia, o szczęściu, radości, ale też i o starości. Rozmaite tematy poruszamy tutaj. Nasz poziom, można powiedzieć, rośnie z kabaretu na kabaret, niczym frank szwajcarski. <laughs> Witam serdecznie i zapraszam wszystkich Państwa bardzo gorąco na kabaret na koniec świata do Przodownika na Olesińską 21. Król Dopalaczy.